Dobry wieczór Państwu. Zapraszamy na kolejną odsłonę oleśnickich spotkań z muzyką, tym razem ambitnie. Zespół Repercussion, oleśniczanin, jako twórca, jako kompozytor, jako aranżer Jacek Muzioł. I przed Państwem teatr instrumentalny. Tego jeszcze w Oleśnicy nie było. Nie było tego typu eksperymentalnych brzmień w ramach oleśnickich spotkań z muzyką. To spotkanie dzisiejsze to troszeczkę też taki rachunek sumienia nad rzeczywistością w sam raz na przygotowania duchowe przedświąteczne. Taki współczesny rachunek sumienia, inny, ale warto na taką sztukę się również otwierać, bo każda sztuka ubogaca i każda sztuka zatrzymuje nam czas, zatrzymuje nam dzień, sprawia, że poszukujemy, a to nas rozwija. Przy okazji życzę Państwu wspaniałych, ciepłych, dobrych, radosnych świąt i spotkajmy się na kolejnych spotkaniach z muzyką, oleśnickich spotkaniach z muzyką.
Istotą tego spektaklu i przedsięwzięcia performance jest pokazywanie przedmiotów codziennego użytku, które zaprzęgamy w te muzyczne tryby. Okazuje się, że nasz dom, nasze otoczenie pełne jest przedmiotów, które generują naprawdę ciekawe dźwięki, brzmienia. No i jako że jesteśmy perkusistami, to to skwapliwie wykorzystujemy, układając to w jakąś muzyczną całość. W swojej treści opowiada o tym, że zatracamy się jako ludzie w, w pogoni za tym, żeby coś mieć, a chodzi bardziej o to w życiu, żeby być. I tą sferę opowieści będzie nam zagospodarowywał nasz Michał Pietrzak, aktor, tancerz Teatru Muzycznego Kapitol. Natomiast my to adekwatnie właśnie będziemy ubarwiać wykonaniami perkusyjnymi na tych różnych przedmiotach.
Powiem panu tak. Większość ludzi ładuje w taki salon kupę hajsu. Jakieś designerskie mebelki, które po dwóch sezonach nie są już w ogóle modne. A wie pan, co ja zrobiłem? <laughs> Najprostszy, ekologiczny szwedzki wypoczynek w kąciku, a na środku wypasiony fitness! Ławka, rower, atlas, bieżnia, a do tego jeszcze sauna za ścianą i basen w ogródku. Tak jest! Zapyta pan pewnie, po co to wszystko?